No więc jak to jest, że ludzie bardziej inteligentni mają mniej przyjaciół i znajomych? No, okazuje się, skąd w ogóle to wiemy? Badacz Satoshi Kanazawa przebadał ponad piętnaście tysięcy osób, mierząc ich I Q, w sumie najlepszy parametr do tej pory, jaki mamy, mierzący inteligencję ludzi, i faktycznie wykrył, że ludzie o niskim I Q bądź średnim, a tu mówimy o niskim, czyli w okolicy osiemdziesięciu dziewięćdziesięciu do średniego w okolicy stu, bo to jest średnie I Q, przejawiali taką tendencję, że im więcej mieli relacji, im więcej mieli znajomych, tym szczęśliwsi byli. Natomiast ludzie nadprzeciętnie inteligentni, sto dziesięć, sto dwadzieścia i tak dalej, im więcej mieli interakcji w ogóle społecznych, tym mniej szczęśliwi byli i tym bardziej unieszczęśliwiały ich te relacje. To bardzo ciekawe spostrzeżenie. Badania, które Satoshi Kanazawa prowadził głównie między relacją I Q, szczęście i ilość pieniędzy, jaką się zarabia. I okazuje się, że w ogóle ilość pieniędzy, jaką się zarabia, w szczególności w dużych metropoliach, nie wpływa tak bardzo na poczucie szczęścia, jak właśnie ilość interakcji i jakość tych interakcji. No tutaj jakość też wchodzi w grę, ale zanim ucieszysz się i po, po, pomyślisz sobie, no to ja jestem inteligentny, no bo mam bardzo mało znajomych. Jakby odwrócisz tą <laughs> korelację, to ta korelacja, no jakby raz to nie jest związek przyczynowo-skutkowy, dwa, to odwrócenie tej korelacji jest trochę ryzykowne. Znaczy mam mało znajomych, to znaczy, że jestem inteligentny. No ale coś w tym jest. I dzisiaj sobie o tym dużo więcej pomówimy, a pomówimy sobie też o prokrastynacji, o tym, dlaczego inteligentni ludzie tak samo częściej odwlekają rzeczy na później. O tym dosłownie za chwilę powiem i o tym mówię też dużo w moim kursie, w mojej książce, którą możecie kupić w pakietach w obniżonych cenach. Linkuję w opisie. Gorąco wam wszystkim polecam i to jest najlepszy sposób chyba na wsparcie kanału. To właśnie zakup naszych produktów, bo raz korzystasz z produktów, dwa, my po prostu jesteśmy w stanie produkować treści i ten podcast. A ja nazywam się Leszek Cibor, jestem prowadzącym kanał Przeciętny Człowiek w świecie nieprzeciętnych idei, a to jest podcast Dobra Zmiana, którego słuchasz i oglądasz tutaj na YouTube. No to co, jak to z tymi inteligentnymi? Lecimy. No więc druga rzecz, jaka rzuciła mi się w, w oczy już, w uszy, w oczy dawno, dawno temu, to teza Davida Allena, który wypuścił taki bestseller Getting Things Done. Czytam sobie ten, ten bestseller. Jest to trudna książka i trudna technika i w ogóle, szczerze powiedziawszy, mimo że sporo rzeczy zainspirowało mnie w moim kursie i w mojej książce do tego, to nie, nie polecam, bo to jest po prostu trudne. No ale David Allen właśnie napisał, dlaczego ludzie inteligentni odwlekają częściej sprawy na później. I poprowadził taki całkiem logiczny dowód. Wykazał, spróbował wykazać, że inteligencja jest skorelowana z umiejętnościami wyobrażania sobie, z umiejętnościami abstrakcyjnego myślenia. I teraz wszyscy ludzie, poza tych, którzy mają afantazję, jest, jest taka, jest taka przypadłość, że są ludzie, którzy mają problem z wyobrażaniem sobie przedmiotów, rzeczy w, w głowie, no ale wszyscy ludzie, którzy teraz mnie słuchają i na przykład pomyślą sobie o cytrynie, o tym, że ta cytryna leży przed tobą, o tym, jak bierzesz nóż, przekrawasz ją i te soki tryskają do góry, naciskasz jedną i drugą połóweczkę, taka mięsista, przyjemna, pachnąca. No to jak zanurzysz się w tym wyobrażeniu, to nabiegnie ci ślina do ust, bo dokładnie to się dzieje. I, i to jest taki prosty opis, cytryna jest bardzo wyrazista, ma bardzo wyraziste bodźce, my je dobrze pamiętamy, znamy je. W ogóle a propos takiej specyficznej funkcji języka, i to precyzyjnie języka, nie języka mówionego, tylko języka fizycznego, który jest w ustach, to język naprawdę dobrze pamięta różnego rodzaju faktury, które dotykał, więc jak sobie popatrzysz na jakikolwiek przedmiot w ogóle w swoim otoczeniu i wyobrazisz sobie, jakby było go czuć pod językiem, to dobrze to zinterpretujesz. To jest w ogóle bardzo ciekawe, bardzo ciekawe. Jak ja się popatrzę, nie wiem, tutaj, tutaj mam monitor, na którym mam notatki. I wyobraź sobie, jak, poli- jak to jest polizać szybę monitora i mój język dobrze wie, jak to jest. Mimo że nie jestem pewien, czy ja lizałem kiedykolwiek monitor <laughs> w swoim życiu. Natomiast o co chodzi? O to chodzi, że, że ludzie, którzy są lotniejsi, inteligentniejsi, mają dobrą tendencję do wyobrażania sobie przyszłych, przyszłych zjawisk. To znaczy, że mają też y, większą tendencję i większy potencjał do katastrofizacji, do właśnie myślenia negatywnego, do tego myślenia, a co jak, jeśli mi się nie uda? I teraz zwróć uwagę, te dwie rzeczy trochę się łączą. Dlaczego ludzie mają mniej przyjaciół? Bo inteligentni, bo zdają sobie sprawę z tego, że ludzie dają ciała często, że pakując emocje, pakując jakiś ładunek emocjonalny w relacje z ludźmi, którzy zawodzą po czasie, gdzie takie w cudzysłowie nieudane inwestycje, jeśli można to tak cynicznie trochę potraktować i nazwać, no po prostu rozczarowują w życiu i ludzie ci unikają rozczarowań. Tam trochę w badaniach Satoshiego Kanazawy moim zdaniem brakło też korelacji z osobowością, no bo osoby introwertyczne potrzebują znacznie mniej interakcji, ale jeśli one są jakościowe, no to, to, to te interakcje są bardzo silne z osobami in, o introwertycznej naturze. Natomiast właśnie ta umiejętność katastrofizacji, właśnie ta druga rzecz, ta umiejętność katastrofizacji, czyli wyobrażenie sobie najgorszych możliwych rzeczy, to jest jeden z przyczynek, z przyczynków do prokrastynacji. My odwlekamy często, często działanie właśnie dlatego, że boimy się rezultatów, że rezultaty nas przerastają, a my w procesie na przykład naszej, naszego wychowania i socjalizacji byliśmy przez na przykład naszych rodziców, yy, dajmy na to stereotypową mamusię, ciągle upominani, nie rób tego, bo sobie zrobisz krzywdę, nie idź tam, bo zrobisz sobie to, albo tatusia, tak, bo to, ale częściej stereotypowo, bo częściej tutaj widzę, widzę rolę, rolę takich mamuś, rodziców helikopterów, którzy ciągle krążą nad dziećmi i straszą je wszystkim i po prostu lękowo je wychowują. Uważaj na to, uważaj na tamto, uważaj na siamto. No i wyobraźnia pracuje dziecka najpierw, a później ten nawyk, odruchowy nawyk wyobrażania sobie moż- możliwie najgorszych scenariuszy zniechęca. Zniechęca do robienia rzeczy odważnych. A bez odwagi życia nie ma. No to to jest jakby, jakby inna, inna zasada. I często jest tak, że ludzie inteligentni, czy nawet bardzo inteligentni, osiadają na laurach. Osiadają, idą po jakiejś linii niskiego oporu w swoim życiu. Czasem jest zaskakujące i mam paru takich znajomych, muszę przyznać to absolutnie szczerze, którzy moim zdaniem mają niewyobrażalny potencjał i jest przeraźliwie marnowany. To znaczy ich kariery zawodowe względem ich potencjału, no nie, są, są, są bardzo, bardzo nikłe, słabe, w ogóle nieprzystające do, do tego, ale być może jest właśnie ileś tam tych składowych w danym człowieku, które sprawiają, że z innych powodów ta, ta osoba też nie chce w cudzysłowie awansować, do, do, czy dążyć do czegoś, do czegoś lepszego. Satoshi Kanazawa jest w ogóle y, autorem bardzo ciekawej hipotezy, hipotezy sawanny, trochę krytykowanej, ale bo ta korelacja jest odwrócona właśnie w centralnej Afryce. On to badał, badał ludzi właśnie w, w centralnej Afryce, w której według jego hipotezy, według tego, co też wiemy o ludzkości, no, kolebka ludzkości wywodzi się właśnie z, z, z Afryki i nasza natura i nasz umysł jest przystosowany do społeczności W taki sposób formowanych właśnie tam, czyli dużych społeczności, plemion, grup, współpracy wszelakiego rodzaju. Więc każda inna jest bardziej nienaturalna dla nas, każda inna formuła. I co jest ciekawe, przy badaniach u niego z finansami, poziom finansowy w dużych miastach czy w jakichś nowoczesnych społecz- społecznościach nie miał takiej korelacji ze szczęściem, jak właśnie jakość bądź też ilość interakcji w zależności od I Q. Natomiast w Centralnej Afryce było na odwrót. Jakby poziom zadowolenia, szczęścia, zdrowia był wprost skorelowany z zarobkami u ludzi wyjątkowo biednych, no w wyjątkowo biednych rejonach, rejonach świata. Był bardzo silnie skorelowany z zarobkami, a prawie w ogóle nie był skorelowany z tym, z ilością interakcji. Czyli jakby to, to w Centralnej Afryce to wszystko było jakby zupełnie, zupełnie odwrócone. No więc jakie są konkluzje? Pierwsza konkluzja jest taka, że formowanie relacji w mieście, jeśli mieszkamy w nowoczesnym społeczeństwie, a większość z nas mieszka w nowoczesnym społeczeństwie, szukanie relacji na siłę nie przyniesie nam zadowolenia. Raczej jest wbrew naszej naturze. My naturalnie, jeśli naturalnie wychowujemy się w jakimś społecznym otoczeniu, to naturalnie w nim funkcjonujemy i naturalnie w nim czujemy się dobrze. Ale nasze społeczeństwa są relatywnie nienaturalne. Z drugiej strony, z drugiej strony, i to jest bardzo ważne, jeśli czujesz się przytłoczony i przybity, to jest coś takiego jak social prescribing, czyli jakby przepisywanie społecznych aktywności, czyli celowe pobudzanie się, by uczestniczyć i partycypować w społeczeństwie. To jest bardzo ważne. Nie, nie po prostu iść poznać ludzi do baru czy tam do knajpy, tak losowo, z czapki, tylko partycypować w społeczeństwie. To znaczy, nie wiem, zapisać się do, chodzić na spotkania Rady Miasta i się tam wykłócać z ludźmi. Zapisać się do klubu książki i realizować z nim jakieś projekty. Pójść do jakiejś fundacji i pomagać dzieciakom, nie wiem, zorganizować wigilię dla osób takich tam, tam dotkniętych kryzysem bezdomności, czy jakichś niepełnosprawnych i tak dalej. Chodzi o social prescribing. Jeśli czujesz się w dużym mieście przybity, to, to, to właśnie to w drugą stronę. Do, w momencie, gdy ty zaangażujesz się w tą społeczność, to ty dopiero wtedy w nią wrastasz. I pracujesz w niej dla jej dobra, ale też dla dobra swojego. I to jest bardzo ważne i to jest jedna z takich ważnych rzeczy, którą często terapeuci polecają osobom, które zmagają się z depresją, zmagają się z problemami, żeby nie tyle wyjść do ludzi, bo właśnie to wyjść do ludzi jest tak głupią poradą, bo ona, ona, ona zupełnie nie uwzględnia tego elementu kontekstowego, czyli jakości tych relacji. A jakości relacji, jakie nawiążemy w barze, w knajpie, w klubie, są prze-, przewidywalnie niskie. Natomiast jakość relacji, jaką nawiążemy w klubie hobbystycznym, czy angażując się właśnie w, w jakieś wydarzenie, gdzie wprost już sami prosimy się o ten, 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 ten klasyczny, taki przyjemny przyjemny zwrot w postaci wdzięczności innych ludzi, zaangażowania w społeczność, czucia się częścią czegoś większego. Jeśli to zrobisz, to, to, to po, podziałasz w zgodzie z naturą naszą, czyli zaangażujesz się w tą społeczność, będziesz w tej społeczności i, i będziesz się czuć lepiej. No a trzeci wniosek jest taki, że ludzie inteligentni powinni stawiać na jakość. Na jakość. Żeby stawić na jakość, no znowu rozczaruję, musisz sam wykazać się inicjatywą. Ja osobiście zmagam się z tym od, od, od lat i to absolutnie szczere wyznanie, że mam często problem z tym, żeby, że, że jeśli ja chcę zrobić coś, jakąś fajną społeczną inicjatywę, coś, coś fajnego z ludźmi zrobić, to ja to muszę zrobić. To ja to muszę po prostu zaangażować. Jest to trochę męczące, ale, ale z drugiej strony przynosi najlepszy efekt, najprzyjemniejsze efekty. Często tak jest. I gorąco ci polecam, no, wykazanie się inicjatywą. Przestanie prokrastynować, skorzystanie z mojej książki, z mojego kursu, gdzie radzimy sobie z dużo bardziej złożonymi problemami psychologicznymi, a takim problemem psychologicznym jest właśnie, jest właśnie odwlekanie. No więc co? Jesteś inteligentny i masz mało znajomych? Czy jesteś inteligentny i masz dużo znajomych? Możesz napisać w komentarzu, może twoje doświadczenie jest zupełnie inne, ale to bardzo ciekawe, że są potężne różnice pomiędzy nawet wsiami w Polsce, a miastami w centralnej Afryce, gdzie tam zupełnie inaczej, zupełnie inne wartości się wyznaje, zupełnie inaczej wartościuje się relacje i zupełnie inaczej też wykorzystuje się pieniądze. To jest inna, trochę bardziej cyniczna strona naszej cywilizacji. Po prostu. No, to tyle. Więc słyszymy się w następnym podcaście. Najlepszą rzeczą, jaką w ogóle możesz zrobić też, żeby wspierać oprócz zakupu naszych produktów, to słuchanie podcastu z playlisty na YouTubie. Bo YouTube najlepiej <laughs> wynagradza i najlepiej, najlepiej obdarza twórców, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o podcasty. I już niebawem y, u nas zawita YouTube Podcast, więc gorąco polecam słuchanie mojego podcastu właśnie z playlisty, która też jest w opisie i z reguły ją zamieszczam też pod, w komentarzach pod filmem. No, to słyszymy się w następnym. Cześć.